Kombajny Bizon Super fabryki maszyn żniwnych w Płocku bezbłędnie pracują na polach kraju i za granicą. Te kosztowne i skomplikowane maszyny wymagają w obsłudze nie lada umiejętności. Żniwa to dla fabrycznej załogi czas egzaminu.
Już na polu wstawał świt, wdzierał się w tę noc jak zgrzyt. Budził nas, zabierał sen. Nastał nowy.
Już mówili, że to będzie w końcu raj. Mlekiem miodem będzie płynąć kraj. Bo czerwone wybielało, europejskie nadciągało, ale skutków nie przewidział chyba nikt. Nagle w kraju za dużo ludzkich rąk, a w rolnictwie na alarm dzwon. Tylko jeden nam pomaga, kiedy kłody rzuca władza i nie milknie, i nie milknie jego głos. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Stanął Andrzej i powiedział wreszcie dość. Mięso zjedli, rolnik dostał kość. Kiedyś nasi wykarmili wschodnią stronę w jednej chwili i dla siebie, i dla siebie mieli dość. Nie będziemy dalej czekać, słuchać mu. Dotowany zachód wlazł za próg. Na zachodzie mają ślinkę, zajadając polską szynkę, ale u nas nie chcą płacić za nią nic. Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt. Ten kraj jest nasz i wasz. Nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.